Cały czas jesteśmy w Mahahual i powiem Wam, że trudno wyczuć czasami, czy to przez COVID, czy nie wiem dlaczego, ale dużo miejsc jest opuszczonych. Mahahual jest jedno miejsce, gdzie jest bankomat, właściwie dwa bankomaty. Jest to Costa Maya Inn. I teraz właśnie jesteśmy w tym Costa Maya. Wielki, wielki hotel. A wygląda, jakby był opuszczony. W ogóle go nie ma na Google Maps, chociaż przydałoby się, chyba dodam, żeby ludzie wiedzieli, gdzie jest bankomat. No i zobaczcie, nie widać tego tak na kamerze, ale możecie zobaczyć, jakie te drzwi są odrapane. Zaraz wam pokażę vending machine z Coca-Colą. Zobaczcie to.
Moglibyśmy się tu włamać spokojnie i spać.
Chciałbyś się tu włamać i spać tutaj?
Tak.
Nawet się dorobili jakiegoś bezdomnego psa na schodach. Tutaj była, zakładam, recepcja. Nawet jest jakaś poczta. Nie wiem z kiedy. Widać, na tej recepcji już dawno nikt nie był. Tutaj są te dwa bankomaty, które nam uratowały trochę życia, bo mamy problemy z wypłatą pieniędzy w Meksyku. W basenie jest woda i nawet ktoś tam jest. Z odczynnikami. Czyści basen. Meleksy też wyglądają, jakby nie były używane od jakiegoś czasu. No i ten basen jest cały zielony. Znaczy woda jest zielona. A tam wygląda, jakby ktoś był.
Forum w Krakowie. Myślę, że tam jakieś firmy działają i tam u góry biuro działa normalnie, są klienci, facet przyjmuje klientów.
A biuro turystyczne?
A wygląda albo administracja tego miejsca, ale wygląda bardziej na biuro turystyczne, tour operator.
Dziwne miejsce. I chodząc tak sobie po Meksyku w różnych miejscach, zauważyliśmy, że sporo rzeczy jest opuszczonych. O, nawet zostawili drzwi otwarte do siłowni. Zardzewiałe. Takie marnotrawstwo.